Czy w twoim życiu istnieje osoba, dla której mógłbyś sięgnąć po gwiazdkę z nieba? A co, jeśli ci powiem, że po obejrzeniu tego filmiku będziesz mieć taką możliwość? Tak, na stronie gwiazdka na prezent kropka p l masz możliwość nabycia gwiezdnego certyfikatu, a prezent taki można wręczyć na każdą okazję. Podarować komuś gwiazdkę z nieba to synonim największych starań miłosnych. Teraz masz okazję pokazać swojej drugiej połówce, ile dla ciebie znaczy. A święta Bożego Narodzenia to wspaniały czas, aby dostać tak wyjątkowy prezent pod choinkę. Gdy pojawi się pierwsza gwiazdka na niebie i przyjdzie czas na odpakowanie prezentów, jest duże prawdopodobieństwo, że to akurat twoja gwiazdka przyświeci wam w tą magiczną noc. Taki certyfikat to idealny prezent dla młodej pary. Wieczorne doznania miłosne będą mogli sobie uatrakcyjnić wieczorną, romantyczną obserwacją gwiazd. Spersonalizowany certyfikat sprawdza się również jako prezent przeprosinowy. No bo jak długo można gniewać się na osobę, która dla ciebie zerwała gwiazdkę z nieba? No właśnie. Do osób, które zakupiły certyfikat, podchodzimy bardzo indywidualnie. Dlatego masz możliwość zmiany każdego tekstu zawartego na nim, dostosowując go do odpowiedniej okazji. Wraz z certyfikatem otrzymujesz kartę gwiazdy z ciekawostkami i jej historią. List okolicznościowy dostosowany stricte do okazji i osób obdarowanych oraz informacje o całym gwiazdozbiorze wraz z mapą nieba. Najciekawsze jest to, że nie będzie to przypadkowa gwiazdka. Każdą gwiazdkę, którą wybierzemy dla Ciebie, będzie łączyło coś z osobą, która zostanie obdarowana. Gwiazdka będzie widoczna gołym okiem i szybko ją znajdziesz dzięki mobilnej i darmowej aplikacji Starwalk dwa. Wspólna obserwacja nocnego nieba to bardzo romantyczny czas. Zwłaszcza jeśli oglądacie to niebo ze świadomością, że jedna z tych gwiazd świeci tylko dla Was. Czy jesteś w stanie sobie wyobrazić, jak wielkie i pozytywne emocje wywołasz u osoby, której wręczysz taki certyfikat? Nie przegap sezonowej promocji. Gwiazdka na prezent kropka p l. Najlepszy prezent we wszechświecie. Czy w twoim życiu istnieje osoba, dla której mógłbyś sięgnąć po gwiazdkę z nieba?
A co, jeśli ci powiem, że po obejrzeniu tego filmiku będziesz mieć taką możliwość? Tak, na stronie gwiazdka na prezent kropka p l masz możliwość nabycia gwiezdnego certyfikatu, a prezent taki można wręczyć na każdą okazję. Podarować komuś gwiazdkę z nieba to synonim największych starań miłosnych. Teraz masz okazję pokazać swojej drugiej połówce, ile dla ciebie znaczy. A święta Bożego Narodzenia to wspaniały czas, aby dostać tak wyjątkowy prezent pod choinkę. Gdy pojawi się pierwsza gwiazdka na niebie i przyjdzie czas na odpakowanie prezentów, jest duże prawdopodobieństwo, że to akurat twoja gwiazdka przyświeci wam w tą magiczną noc. Taki certyfikat to idealny prezent dla młodej pary. Wieczorne doznania miłosne będą mogli sobie uatrakcyjnić wieczorną, romantyczną obserwacją gwiazd. Spersonalizowany certyfikat sprawdza się również jako prezent przeprosinowy. No bo jak długo można gniewać się na osobę, która dla ciebie zerwała gwiazdkę z nieba? No właśnie. Do osób, które zakupiły certyfikat, podchodzimy bardzo indywidualnie. Dlatego masz możliwość zmiany każdego tekstu zawartego na nim, dostosowując go do odpowiedniej okazji. Wraz z certyfikatem otrzymujesz kartę gwiazdy z ciekawostkami i jej historią. List okolicznościowy dostosowany stricte do okazji i osób obdarowanych oraz informacje o całym gwiazdozbiorze wraz z mapą nieba. Najciekawsze jest to, że nie będzie to przypadkowa gwiazdka. Każdą gwiazdkę, którą wybierzemy dla Ciebie, będzie łączyło coś z osobą, która zostanie obdarowana. Gwiazdka będzie widoczna gołym okiem i szybko ją znajdziesz dzięki mobilnej i darmowej aplikacji Starwalk dwa. Wspólna obserwacja nocnego nieba to bardzo romantyczny czas. Zwłaszcza jeśli oglądacie to niebo ze świadomością, że jedna z tych gwiazd świeci tylko dla Was. Czy jesteś w stanie sobie wyobrazić, jak wielkie i pozytywne emocje wywołasz u osoby, której wręczysz taki certyfikat? Nie przegap sezonowej promocji. Gwiazdka na prezent kropka p l. Najlepszy prezent we wszechświecie.